Kontrola NIK, pani redaktor, drodzy państwo, kontrola NIK w Instytucie odbywa się co roku. W zeszłym roku już się odbyła ta kontrola NIK. My na nią odpowiedzieliśmy. Nic strasznego, nic złego w Instytucie Pamięci Narodowej się nie stało podczas tej kontroli NIK, gdy ja zostawałem kandydatem na urząd prezydenta. Ta kontrola ma już znamiona czysto polityczne, co mówi też część publicystów i polityków. Ta kontrola NIK, która paraliżuje dzisiaj Instytut Pamięci Narodowej. Moi pracownicy nie mają dzisiaj jak właściwie pracować. Zajmuje się Instytut Pamięci Narodowej wyłącznie kontrolą NIK. Oczywiście ja uznaję, że Najwyższa Izba Kontroli ma prawo kontrolować instytucje państwa polskiego, także Instytut Pamięci Narodowej, no ale kontrola za kontrolą. Tamta kontrola się skończyła kilka miesięcy temu, a ta kontrola niestety przyjmuje znamiona ataku na obywatelskiego kandydata. Oczywiście my się niczego nie obawiamy w tym kontekście. Nasze środki finansowe były wydawane zgodnie z prawem, co jest w pierwszej odpowiedzi na kontrolę NIK sprzed kilku miesięcy, ale myślę, że tego typu rzeczy nie powinny się dziać w państwie demokratycznym w czasie kampanii wyborczej, no bo to jest moment, to jest taki moment, w którym nie mam ani ja, ani moi pracownicy wątpliwości, że jest to kontrola niestety polityczna. Skończy się, drodzy państwo, tym, czym skończyły się te kontrole sprzed roku, sprzed 2 lat, sprzed 3 lat, tym, że Instytut Pamięci Narodowej wydaje swoje środki finansowe zgodnie z prawem. Przykro mi, że moi pracownicy nie mogą dzisiaj, dyrektorzy, pracować i skupić się na tym, co najważniejsze.